Szanowni Państwo, manifestować radość z posiadania rodziny, spotkać osoby, z którymi dzielimy te same wartości i zarażać innych swoim szczęściem. O czymś ciekawym będziemy mówić, będziemy słuchać. Następnie poprzez Sienkiewicza, ulicę Kościelną i Świętego Jakuba zmierzamy na festyn parafialny, gdzie nas zaprasza ksiądz proboszcz bardzo serdecznie, bardzo serdecznie. Tam również podsumujemy konkurs plastyczny dla dzieci przedmarszowy, który trwał chyba z miesiąc. Będą nagrody, będą dzieciaki na scenie. No i pożegnamy się, zamkniemy przynajmniej ten pierwszy marsz. To tyle.
Król do królów, Pan Pan! Powtarzamy! Cała ziemia Jego jest! Po najdalszy świata kres! Jezus! Królów król! Jezus! Świata Pan! Jezus! Królów król! Jezus! Świata Pan! Świata Pan! Świata Pan! Ono krzykiem w walce jest! Sprawiedliwość niesie nam! Poznać bardziej chcemy go! Król, król! Jezus! Świata Pan! Jezus! Król, król! Jezus! Świata Pan! Świata Pan! Wojownicy Pana nie zabijają. Gdziekolwiek byś był, cokolwiek byś robił,
Uwaga, nauczymy się, gdzie pojawia się rodzina. Jeszcze raz. To, co dobre się zaczyna, gdzie pojawia się rodzina. To, co dobre się zaczyna, gdzie pojawia się rodzina. I dalej śpiewamy.
Ziemia, którą mi dajesz ziemię, piękną i matką wolność, którą mam w tobie jest prawdziwa. Wszystkie góry na drodze muszą, muszą i oddam tobie chwałę. Nikt już nie zamknie mi ust, żaden mur i żadna ściana, największa nawet ta. Nie, nie zatrzyma mnie już jej krzyk. Żaden Goliat nie może z nim równać się. Będę tańczył przed twoim tronem i oddam tobie chwałę. I nikt już nie zatrzyma już. Żaden mur i żadna ściana, największa nawet ta. Nie, nie zatrzyma mnie już. Będę tańczył przed twoim tronem i oddam tobie chwałę.
Człowiek rodzi na świecie, a więc radość także i z tego, że małżonkowie stają się rodzicami. Cywilizacja miłości to znaczy weselić się w swej prostocie oraz swej głębi. Poszli do rodziny i społeczeństwa. Czyż nie jest cząstką tego wspólnego dobra, bez którego ludzkie wspólnoty rozpadają się i umierają? Trudno się zaprzeczać.
Przychodzi dzień, szukałem was. Teraz.